Witajcie, moi drodzy, dzisiaj opowiemy sobie o Normanie Osbornie, którego wielu może kojarzyć jako Green Goblin, ale Norman to coś więcej i już za moment się o tym przekonacie. Pamiętajcie też o zostawieniu subskrypcji, reakcji i oglądajcie uważnie, bo w pewnym momencie pojawi się coś ciekawego. Ja nazywam się Kamil i życzę wam miłego oglądania. Norman Osborn urodził się w rodzinie zmagającej się w pewnym momencie z problemami finansowymi. Jego ojciec, Amberson Osborn, był wynalazcą, którego nieudane inwestycje doprowadziły do bankructwa i nadużywania alkoholu. To trudne dzieciństwo i brutalność ojca ukształtowały charakter Normana, który postanowił, że nigdy nie zazna biedy i zrobi wszystko, aby osiągnąć sukces. Od najmłodszych lat wykazywał się nieprzeciętną inteligencją, co umożliwiło mu zdobycie stypendium i ukończenie studiów z wyróżnieniem. W dorosłym życiu Norman skoncentrował się na rozwijaniu kariery. Założył Oscorp, firmę zajmującą się technologią i biotechnologią, która szybko stała się jednym z gigantów branży. Jego bezwzględność i ambicja pozwoliły mu wspiąć się na sam szczyt, ale również sprawiły, że zyskał wielu wrogów. Jako lider Oscorp Norman wykazywał się nie tylko jako wybitny naukowiec, ale również jako niezwykle skuteczny biznesmen. Jego zdolność do przewidywania rynkowych trendów oraz nieustanna chęć innowacji sprawiły, że firma była zawsze o krok przed konkurencją. Osborn był znany ze swojego też bezwzględnego podejścia do biznesu. Nie bał się podejmować trudnych decyzji, często kosztem innych, aby osiągnąć swoje cele. Był człowiekiem twardym, a jego głównym celem było zawsze pomnażanie swojego majątku i wpływów. Życie Normana zmieniło się dramatycznie, gdy w wyniku eksperymentu z serum o właściwościach wzmacniających nabawił się skutków ubocznych. Serum miało uczynić z niego nadczłowieka, zwiększając jego siłę, szybkość i inteligencję. Niestety, w wyniku wypadku eksperyment poszedł niezgodnie z planem, co doprowadziło do poważnych zaburzeń psychicznych. Norman zaczął przejawiać skłonności psychopatyczne i rozwinął osobowość swojego alter ego, Zielonego Goblina. Jako Green Goblin Norman stał się jednym z największych wrogów Spidermana, gdzie jego historia zaczęła się w 14. zeszycie The Amazing Spider-Man z 1964 roku. Norman używał zaawansowanej technologii i własnych wynalazków, aby terroryzować miasto i realizować swoje mroczne plany. Był przebiegły, manipulacyjny i nie znał litości. Green Goblin stał się uosobieniem najgorszych cech Normana, jego bezwzględności, ambicji i chęci zemsty, a jego obsesja na punkcie Spidermana, którego obwiniał za wiele swoich niepowodzeń, doprowadzała go do podejmowania coraz bardziej szaleńczych i destrukcyjnych działań. Norman Osborn często balansował na granicy szaleństwa i racjonalności. Jego umysł stał się polem bitwy między dwoma osobowościami, człowiekiem dążącym do władzy i kontroli oraz mrocznym, chaotycznym alter ego, które pragnęło jedynie zniszczenia i chaosu. Jego szaleństwo przejawiało się nie tylko w destrukcyjnych działaniach jako Green Goblin, ale także w jego codziennym życiu, gdzie nieustannie zmagał się z halucynacjami i paranoją. Formuła Goblina podniosła sprawność fizyczną i czynnik regeneracyjny Normana Osborna do poziomu nadczłowieka. Posiadał też specjalne wyposażenie w postaci wybuchowych bomb, jako miniaturowych dyń, powietrzne glidery i liczne przedmioty z goblinowego repertuaru. Miał też zwiększoną siłę, szybkość i refleks. Przygotowując się do największego starcia ze Spider-Manem, Green Goblin stworzył gaz, który wyłączył jego pajęczy zmysł. Dzięki temu mógł go niepostrzeżenie śledzić i tym sposobem dowiedział się o tym, że Spider-Man to Peter Parker. Wiedząc o jego prawdziwym imieniu, zaskoczył Petera przed jego własnym domem. Porwał go i sprowadził do swojej kryjówki. Zanim dokonał egzekucji, Goblin postanowił pokazać mu swoją twarz, przez co okazało się, że był to ojciec jego najlepszego przyjaciela, czyli Harry'ego Osborna. Norman wyjaśnił mu swoje pochodzenie, a następnie wywiązała się walka, na skutek której Norman stracił pamięć. Spider-Man odczuł dzięki temu pozornie spokój, lecz oczywiście była to kwestia czasu, aż Normanowi wróci pamięć. I tak też się stało, bo lata 70. przyniosły jedno z najbardziej znaczących wydarzeń w historii Spidermana, czyli śmierć jego ówczesnej miłości znanej jako Gwen Stacy. A stało się to chwilę po tym, jak Harry trafił do szpitala z powodu przedawkowania LSD. Pogrążony w rozpaczy Norman obwiniał o wszystko Petera, a wtedy stłumiona druga osobowość Goblina w jego umyśle powróciła, odzyskując też pamięć. Porwał on Gwen Stacy i zabrał ją na most George'a Washingtona, oczekując tam na Spidermana. Kiedy pająk pojawił się, to Norman jako Green Goblin zrzucił ją z mostu. Spider-Man pochwycił ją siecią, ale niestety i tak stało się najgorsze, a zapłakany Peter chciał raz na zawsze zabić Goblina. Całość dla zainteresowanych miała miejsce w komiksach The Amazing Spider-Man zeszyty 121 oraz 122. I w końcu stało się, Spider-Man dopadł Zielonego Goblina i zaczął brutalnie uderzać go w twarz, bijąc go niemal do śmierci. Na szczęście powstrzymał się przed zostaniem mordercą. Osborn udawał, że się poddaje, ale w międzyczasie nakierował glider na Spidermana, aby go zabić. Lecz pająk wykonał unik, a pojazd przebił Goblina na wylot, co doprowadziło pozornie do jego śmierci. W tym niezbyt przyjemnym momencie zatrzymamy się na chwilę, bo mam dla was pytanie odcinka, a brzmi ono następująco. Który wróg Spidermana poza Green Goblinem ma według was najciekawszą historię? Albo też po prostu który z jego przeciwników wywarł na was największe emocje? Dr. Octopus, Lizard, Mr. Negative, Vulture, Kraven, Scorpion, Venom. Możliwości macie sporo i koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo może przyjrzymy się którejś z historii w dłuższym materiale. Następnie nastały lata 80., gdzie Norman Osborn był formalnie martwy, a jego dziedzictwo w postaci Zielonego Goblina z czasem przejął syn Normana, wspomniany Harry Osborn, który był najlepszym przyjacielem Petera. Mówiąc o Harrym, to warto zaznaczyć, że Norman traktował swojego syna z ogromnym chłodem i surowością, zawsze stawiając swoje ambicje i obsesje na pierwszym miejscu. Wymagał od Harry'ego perfekcji i często go lekceważył, co wywołało w młodym Osbornie poczucie niedowartościowania i permanentny stres. Wskutek ciągłej presji oraz braku ojcowskiego wsparcia, Harry popadł w uzależnienie od narkotyków i stopniowo pogrążał się w psychicznym chaosie. Harry w desperackiej próbie zdobycia uznania ojca przejął rolę Zielonego Goblina po jego pozornej śmierci. Ta decyzja była dla niego zgubna, prowadząc do stopniowego wyniszczania psychicznego i fizycznego, a ostatecznie Harry zginął, nie będąc w stanie sprostać niemożliwym do spełnienia oczekiwaniom Normana Osborna. Historia też nabrała nowego wymiaru, gdy dowiedzieliśmy się, że Norman zawarł pakt z Mephisto, który specjalizuje się w manipulacji ludzkimi duszami. Norman w zamian za własne korzyści oddał Mephisto duszę Harry'ego, skazując go na wieczne cierpienie.
To działanie było ostatecznym dowodem na to, jak daleko Norman był gotów się posunąć, aby osiągnąć swoje cele, nie zważając na los własnego syna. Przez co Harry został uwięziony w piekle, gdzie cierpiał w nieskończoność, zdradzony przez ojca, który zawsze przedkładał swoje mroczne ambicje nad dobro syna. Zaś Norman Osborn powrócił w latach 90., pokazując nam się w The Amazing Spider-Man 418. Z czasem Norman Osborn wyjawił też, że nie tylko przeżył, ale również przez wiele lat kontrolował kluczowe wydarzenia z ukrycia, manipulując życiem Petera Parkera i przygotowując grunt pod swój triumfalny powrót. Z takich ciekawszych i ważniejszych historii warto wspomnieć o średnio odebranej sadze klonów, gdzie Norman Osborn ujawnił się jako główny antagonistyczny umysł stojący za całą intrygą, będąc odpowiedzialnym za cały chaos związany z klonami i próbując zniszczyć życie Petera Parkera. A kolejnymi komiksami było Revenge of the Green Goblin, składające się z trzech zeszytów, gdzie Norman Osborn powraca jako Zielony Goblin z zamiarem kontynuowania dziedzictwa grozy i terroru, jakie rozpoczął. W tej historii Norman starał się przekształcić Petera Parkera w swojego następcę, próbując złamać jego wolę i zmusić go do przyjęcia roli kolejnego Goblina. Ta historia pokazała jego mroczną stronę obsesji na punkcie Spidermana i jego ogromne pragnienie, by wciągnąć go w swoje mroczne dziedzictwo. Ale idąc już dalej, to jak wspomniałem na samym początku, Norman Osborn to nie tylko Green Goblin, jego postać została pogłębiona o kolejne aspekty w XXI wieku. I wszystko zaczęło się podczas wydarzeń Secret Invasion i momentu, w którym Osbornowi udało się uratować kwaterę Thunderbolts, a następnie z ich pomocą, będąc też świadomym, że była to jedyna drużyna, która mogła zdążyć na czas i bronić Waszyngtonu. Norman z powodzeniem zarządzał i kierował zespołem, osobiście przyłączając się do bitwy z karabinem maszynowym, gdzie podczas konfliktu kilku Skrulli zmieniło kształt w duplikaty Spidermana, których widok doprowadził Normana do widocznego załamania nerwowego, ale zastrzelił każdego z nich, stwierdzając, że rzeź będzie dla niego terapeutyczna. Po uratowaniu Waszyngtonu Norman skutecznie manipulował mediami, aby promować siebie i zespół jako patriotycznych bohaterów, a także osłabił CSA i swojego byłego rywala biznesowego, czyli Tony'ego Starka. Później poprowadził zespół do Nowego Jorku, dołączając do ostatecznej bitwy. Jego bohaterski status został zilustrowany tym, że liczne kamery telewizyjne uchwyciły jego strzał z broni palnej zabijający królową Skrulli. Następnie prezydent Stanów Zjednoczonych zamknął S.H.I.E.L.D. i oskarżył Starka o nieskuteczność i zaniedbanie. Był to okres, że Norman Osborn był postrzegany jako największy bohater Ameryki i faktycznie otrzymał władzę zrestrukturyzowania amerykańskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego, aby wypełnić lukę pozostawioną przez S.H.I.E.L.D. Osborn potajemnie zebrał grupę superzłoczyńców i moralnie dwuznacznych bohaterów, składającą się z doktora Dooma, Namora, Emmy Frost, The Hood, Lokiego, a później Taskmastera, a ich stworzenie nazwał Cabal.
Norman wraz ze swoimi nowymi sojusznikami inicjowali drastyczne zmiany, które przechyliły szalę na korzyść superzłoczyńcy, a w zamian Osborn obiecał dać im wszystkim szansę na osiągnięcie swoich indywidualnych celów. Norman się nie zatrzymywał, przekształcił S.H.I.E.L.D. w Hammer i oczywiście zostając tam dyrektorem. Osborn wydał też oświadczenie, że były dyrektor S.H.I.E.L.D., czyli właśnie Tony Stark, był pośrednio odpowiedzialny za inwazję Skrulli. Kazał go wręcz wytropić, traktując jako zbiega z zamiarem odzyskania jedynej pozostałej kopii bazy danych ustawy o rejestracji, a także zdobycia sekretu baterii repulsorowych jego zbroi Ironmana. Osborn zmienił też nazwę Inicjatywy 50 Państw na Inicjatywę Thunderbolts i wielu poprzednich członków Thunderbolts dołączyło do niego, tworząc nowy zespół Thunderboltsów jako swój własny oddział Black Ops. I od razu pierwszą misją tego zespołu, dowodzonego przez drugą Czarną Wdowę, była pomoc Osbornowi w pozbyciu się złego rozgłosu związanego z wizerunkiem Zielonego Goblina. Kiedy też nowy prezydent USA wezwał Osborna na pokład Air Force One, to Norman skonfrontował się tam z doktorem Samsonem, który posiadał materiał filmowy przedstawiający jedno z morderczych szaleństw Zielonego Goblina. Jednak nowi Thunderboltsi Osborna opracowali scenariusz, w którym porwali samolot, plus też za pomocą emitera gamma pobudzili doktora Samsona, który pod wpływem wściekłości zaatakował prezydenta. W dodatku też ukradli dowody i jeszcze jeden z Thunderboltsów podszył się pod Zielonego Goblina, atakując samolot. Z całego wydarzenia Norman wyszedł zwycięsko, ratując prezydenta, a wdzięczny prezydent udzielił Osbornowi i Hammerowi błogosławieństwa. Ale nie myślcie, że skoro stanął po stronie dobrych, to też takie były jego działania. Jeżeli jego intryga na oczach prezydenta nie była dla was wystarczająca, to podczas nadzorowania zamknięcia góry należącej do Thunderbolts, zirytowany Andreas von Strucker, będący jednym z bliźniaków i znany też jako Swordsman, zapytał Normana, co tak naprawdę kombinuje. A wtedy też Norman chwycił jego miecz i zamordował go w psychotycznym napadzie złości. Wtedy też Norman zaczął zdawać sobie sprawę, że jego osobowość Zielonego Goblina zaczyna się powoli ujawniać. Kolejnym zadaniem Normana Osborna stało się utworzenie nowego zespołu Avengersów. Był w stanie zrekrutować Sentrego i Aresa, Moonstone jako Miss Marvel, Venoma jako Spidermana, Bullseye'a jako Hawkeye'a i Dakena jako Wolverina. Z pomocą Ghosta Osborn był w stanie stworzyć też własny kombinezon pancerny, łącząc elementy kostiumu Ironmana i kostiumu Kapitana Ameryki, nazywając siebie Iron Patriot. Początkowo wydawało się, że Norman Osborn wykorzystuje swoje doświadczenia związane z chorobą psychiczną, aby wczuć się w schizofrenię Roberta Reynoldsa, znanego też jako Sentry, i próbując pomóc mu stłumić Voida. Jednakże stopniowo stawało się jasne, że Osborn jedynie bezdusznie zdobywał zaufanie Sentrego, tak żeby ten chętniej godził się na późniejsze jego prośby, aby pozwolić Voidowi przejąć kontrolę. Najprawdopodobniej w wyniku manipulacji Osborna Void ostatecznie gruntuje swoją pozycję dominującej osobowości i zaczyna niszczyć Nowy Jork. Osborn zaczął negocjować z Voidem, obiecując mu nawet szczęście, jeśli ten dostosuje się do jego rozkazów, ale równocześnie z pogorszeniem się stanu Reynoldsa, znanego właśnie jako Sentry i Void, to psychika Osborna wydawała się też pękać. Zaczął on cierpieć na halucynacje związane z osobowością Zielonego Goblina. I tutaj dodam, że okazało się, że niektóre, jeśli nie wszystkie, były spowodowane magią Lokiego.
Później Norman Osborn chciał zmienić swojego syna Harry'ego w American Son, bohatera łączącego też technologię zbroi Ironmana i serum superżołnierza Kapitana Ameryki. Zaproponował mu też pracę w Hammer i początkowo Harry odmówił, lecz później rozważył to ponownie, gdy dowiedział się, że Lily jest w ciąży, wierząc, że dziecko było jego. Po pierwszym dniu pracy Harry w wieży Avengersów wkradł się do obszarów o ograniczonym dostępie, używając gadżetów Zielonego Goblina i znalazł serum antidotum dla Lily. Harry chciał zdobyć dla niej te antidotum, ponieważ Lily została przekształcona w złoczyńcę o pseudonimie Menace po przypadkowym kontakcie z eksperymentalnym serum Goblina. Ale Lily zakpiła z Harry'ego, twierdząc, że ona chce być Menace i wyznała, że dziecko nie należy do niego, tylko do jego ojca, Normana. W tym czasie Spider-Man przebrany za Venoma zinfiltrował Stark Tower, aby dowiedzieć się, dlaczego Harry przyjął propozycję ojca, lecz ostatecznie został zdemaskowany, schwytany i torturowany przez Normana. I tutaj powrócił Harry, który skonfrontował się z Normanem, który też wyznał swój plan śmierci American Son po jego powstaniu, aby jeszcze bardziej zjednoczyć Amerykanów wokół siebie, czyli Iron Patriota. I musicie przyznać, że ojcem roku to na pewno nie był. Nie dość, że Harry'emu zmarła mama, ojciec go nie szanował, wręcz sprzedał jego duszę Mephisto, w dodatku syn Harry'ego miał być faktycznie synem Normana, a jeszcze na końcu chciał doprowadzić do jego śmierci, aby wzbudzić sobie sympatię Amerykanów. Z jednej strony jest to przerażające, do czego był zdolny Norman, ale z drugiej musicie przyznać, że losy takich psycholi śledzi się najciekawiej, no bo potrafią ciągle zaskoczyć. Ale wracając do historii, to Harry użył zbroi American Son do walki z Normanem, będącym w kombinezonie Iron Patriota. I tu jeszcze Norman obraził Harry'ego, mówiąc mu, że musi ona urodzić lepsze dziecko, aby zrekompensować porażkę, jaką był Harry. Następnie doszło do starcia, a kiedy Harry miał już możliwość zabicia Normana, Spider-Man ostrzegł go, że zabicie Normana sprawi, że Harry stanie się synem, jakiego Norman zawsze chciał. Więc zamiast tego Harry wycofał się i na zawsze odwrócił od nazwiska Osborn, akceptując, że Norman nie jest już jego ojcem. Jakiś czas później, kiedy w San Francisco rozpoczęły się zamieszki w związku z przepisami dotyczącymi mutantów, organizacja Hammer wkroczyła, aby zabezpieczyć sytuację. Norman Osborn nazwał Cyclopsa inicjatorem chaosu i zwrócił opinię publiczną przeciwko niemu oraz X-Menom. Kazał też Namorowi i Emmie Frost zebrać zespół mutantów, aby służyli jako X-Men Osborna. Podczas zamieszek łapali wielu wrogich mutantów, aby poddać ich maszynie Omega, urządzeniu stworzonemu przez Dark Beasta w celu pozbawienia ich mocy. Cyclops negocjował z Osbornem i zażądał opuszczenia miasta po opanowaniu zamieszek. Jednak ich argumenty nie doszły do skutku i w bardziej złowieszczym momencie Osborn ogłosił, że osobiście zabije Cyclopsa. Wkrótce Frost i Namor zwrócili się przeciwko Osbornowi, którzy przez cały czas pracowali dla Cyclopsa, pozwalając X-Force na ewakuację przetrzymywanych w niewoli mutantów. Wycofali się na odbudowaną asteroidę M, ochrzczoną Utopią, a Cyclops potępił Osborna i jego metody w telewizji na żywo. Rozgniewany tą zdradą Osborn był zdeterminowany, by zabić innych członków Kabal.
Jednak jego zespół został pokonany jeden po drugim przez X-Men, gdzie ostatecznie pozostali tylko Osborn i Karla Sofen, czyli Moonstone, co zmusiło ich do odwrotu. Ale Norman Osborn się nie zatrzymywał, parł do przodu ze swoimi rządami, stwierdzając w pewnym momencie, że obecność Asgardu nad Oklahomą było zagrożeniem dla amerykańskiego stylu życia. Zgodnie z sugestią Lokiego, Osborn próbował stworzyć scenariusz, który zmusiłby prezydenta Stanów Zjednoczonych do zezwolenia Hammerowi na inwazję i zniszczenie Asgardu. Osborn zlecił The Hood zrekrutowanie drużyny złoczyńców, która byłaby w stanie rozpocząć oblężenie. Drużyna The Hooda, znana jako UFOs, wplątała Volstaga, mieszkańca Asgardu, w masakrę tysięcy niewinnych widzów podczas meczu piłki nożnej na Soldier Field w Chicago. A ponieważ odpowiedzialny był za to Asgardczyk, to Osborn był w stanie usprawiedliwić swoją inwazję. Pomimo początkowych obaw Aresa i bez otrzymania oficjalnego zezwolenia od prezydenta, Osborn poprowadził Dark Avengers, członków inicjatywy Thunderbolts, Gang The Hood oraz żołnierzy Hammera w ataku na Asgard. I podczas gdy Void zabrał się za niszczenie Asgardu, Osborn i jego towarzysze walczyli z Thorem, Marią Hill, Nickiem Furym, New i Young Avengers, a także Stevenem Rogersem oraz wolnym od Extremis Tonym Starkiem, gdzie też wywiązało się ogromne starcie. I mam nadzieję, że kiedyś uda się stworzyć serię, gdzie będziemy się skupiać tylko na konkretnych wydarzeniach, bo wtedy też będziemy mogli wniknąć w dużo większe szczegóły. A tymczasem w Białym Domu, zbulwersowany niesankcjonowanym atakiem Osborna na Asgard, prezydent wydał rozkaz rozwiązania Hammer i aresztowania Osborna za zdradę stanu. I tak też się stało. Osborn przegrał i zdając sobie sprawę ze swojej nieuchronnej porażki, rozkazał Voidowi całkowicie zniszczyć Asgard. Zanim Rogers zdołał aresztować Osborna, uszkodzona zbroja Ironmana Patriota rozpadła się, ujawniając, że stres związany z prowadzeniem Hammera odbił się tragicznie na zdrowiu psychicznym Osborna. Pod spodem Osborn miał na sobie prymitywnie pomalowaną twarz, imitującą maskę zielonego goblina. Obrazy załamania Osborna były transmitowane na całym świecie, cementując jego upadek i koniec mrocznego panowania. Groteskowo zniekształcony Void zagroził następnie zgromadzonym bohaterom, a Osborn twierdził, że tylko jego wpływy utrzymywały Voida pod kontrolą i że bez niego Voida nie da się powstrzymać. W następnej bitwie Osborn na krótko uciekł, ale został i tak schwytany przez Volstaga i Rogersa. Po już całkowitym upadku i utraty wpływów Osborn przez pewien czas był więziony, co umożliwiło mu ponowne przeanalizowanie swojej strategii i dalszych działań. Po ucieczce z więzienia Norman Osborn ponownie wkroczył do świata przestępczego, przyjmując tożsamość Goblin Kinga oraz zreorganizował przestępcze podziemie Nowego Jorku, gromadząc wokół siebie grupę wiernych popleczników. W międzyczasie Osborn próbował otworzyć swoje wcześniejsze wpływy, organizując nową wersję Dark Avengers, jednak jego plany nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Jego działania w tej dziedzinie były często sabotażowane przez bohaterów takich jak Kapitan Ameryka czy Iron Man, którzy nie dopuścili do ponownego powstania groźnej organizacji. Następnie kolejną przemianą było jego połączenie z symbiotem Carnage'a, co przekształciło go w Red Goblina i w tej roli Osborn zyskał niezwykle potężne moce, które uczyniły go jednym z najbardziej niebezpiecznych przeciwników Spidermana. Jego brutalna kampania terroru, którą prowadził jako Red Goblin, miała na celu zniszczenie Spidermana, co niemal doprowadziło do katastrofy. Lecz i tak z czasem przegrał, nawet będąc Red Goblinem, a Osborn był zmuszony stawić czoła konsekwencjom swoich działań. Przez pewien czas był osaczany przez własne demony, a jego umysł znajdował się w stanie chaosu. W tym czasie przeszedł przez różne etapy załamania nerwowego i zmagania się z własną tożsamością. I doszło do kolejnego ważnego kroku w jego życiu, którym była rehabilitacja, która pozwoliła mu przemyśleć swoje życie i podjąć decyzję o zmianie, przyjmując nową tożsamość jako Gold Goblin. Osborn postanowił działać jako bohater i naprawić swoje wcześniejsze błędy. Ta transformacja była dla niego próbą odkupienia i odzyskania zaufania dawnych wrogów i społeczeństwa. Jako Gold Goblin Norman Osborn wykorzystywał swoje zasoby i moralność do walki ze złem, próbując zrehabilitować swoje imię i naprawić relacje, które zniszczył przez lata działalności jako złoczyńca. Tutaj również doszło do konfrontacji Peter Parker oraz Norman Osborn, ale na całkowicie innych warunkach. Peter Parker skażony złem kontra Norman Osborn chcący go uratować. I tutaj też już sobie podsumujemy pokrótce całość, bo Norman Osborn to ciekawa postać, której życie naznaczone było żądzą władzy i szaleństwem, co nie tylko zniszczyło jego rodzinę, ale i zaważyło na losach wielu ludzi. Jego nieustanne dążenie do kontroli i dominacji, napędzane przez wewnętrzne demony i mroczne ambicje, ostatecznie doprowadziły do jego wielokrotnego upadku. Mimo że osiągnął ogromną władzę, nigdy nie znalazł spokoju, a jego życie stało się symbolem niekończącej się walki z samym sobą i otaczającym go światem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to przypominam o pytaniu odcinka oraz subskrypcji, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. Ja nazywam się Kamil i życzę Wam miłego weekendu. Na razie, cześć!
Carnage!